Brem, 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 brrr, brrr, brrr. Drodzy rodzice, nie róbcie tego w domu, nie pokazujcie tego swoim pociechom, bo niestety zmuszą Was do zakupu któregoś z tych pojazdów. Z dzieciakami nie ma dyskusji. Jeżeli któryś się zakocha, macie przerąbane. Przed Wami propozycja dla najmłodszych od Yamahy, czyli P W pięćdziesiąt oraz Y F Z pięćdziesiąt. Oglądajcie. Siemanko, witamy na, na kanale Moto Talks, ja mam na imię Andrzej. Dzisiaj odcinek dla najmłodszych albo dla trochę starszych, czyli dla rodziców pociech w przedziale wiekowym od już czterech lat. Chociaż mimo wszystko producent, e, wspomina, że te dwa pojazdy dopiero od sześciu lat, to już czterolatkowie bardziej ambitni, z większym poczuciem równowagi już spokojnie mogą się zabierać za te oto dwa piękne sprzęty, czyli Yamaha P W pięćdziesiąt oraz Yamaha Y F Z pięćdziesiąt. Witamy na kanale Moto Talks, ja mam na imię Andrzej. Jeżeli jesteście tu pierwszy raz, to zachęcam do subskrypcji, a jeżeli szukacie podobnej maszyny, zostawcie swoje dane w formularzu w opisie filmu, a my się do Was odezwiemy. Więc przechodząc do meritum, komu nie, to już troszeczkę większe maszyny. Tu mówimy o takich początkach. Dzieciaczek schodzi z rowerku balansowego, no i może jakiś elektryczny, okazuje się, że daje sobie radę z równowagą i zaczynacie myśleć o tym, żeby jakoś spędzać fajnie czas na powietrzu. Sami może jeździcie, więc czemu by jakby nie zarażać tego kochanego brzdąca od najmłodszych lat. Czym skorupka za młodu i tak dalej. Mamy dla Was dwie propozycje, czyli propozycja jednośladowa i propozycja dwuśladowa. Zaczniemy od klasyka klasyków, czyli najbardziej znanego mo- motorka dla małych brzdąców na świecie. Słuchajcie, P W pięćdziesiąt to jest konstrukcja totalnie dla mnie abstrakcyjna, ponieważ mamy tutaj miks przedziwnych rozwiązań. Sam sprzęt jest na rynku około trzydziestu lat, praktycznie bez żadnych zmian i okazuje się, że ta konstrukcja sprawdza się mega. Dzieciaczki na tym czują się fenomenalnie i maszyna jest niezawodna i daje mnóstwo, mnóstwo frajdy. Dlaczego abstrakcyjna konstrukcja? Ponieważ mamy tutaj silnik dwusuwowy pojemności pięćdziesiąt centymetrów sześciennych, który przenosi moment obrotowy na wał kardana A pomiędzy nimi mamy automatyczną skrzynię biegów, czyli mamy dwusuwa na wale kardana w automacie. No, prawdziwy kosmos, gdyby ktoś powiedział o takiej konstrukcji aktualnie, no to złapaliby się wszyscy za głowę, ale zobaczcie, funkcjonuje, działa, daje radę i jest przez lata bezawaryjne. Co do, wracając do konstrukcji, jest to bardzo prosta konstrukcja, mamy tutaj stalową ramę, stalowa rama oplata sobie silniczek dwusuwowy, dwusuw, który jakby oczywiście musimy pamiętać o miksowaniu paliwa z olejem. Mamy tutaj dozownik olejowy. Tutaj tankujemy olej do dwusuwa, dedykowany oczywiście przez producenta. Tutaj tankujemy sobie paliwko i oczywiście wykręcenie przepustnicy powoduje, że w gaźniku uruchamia się specjalny mechanizm, który dawkuje odpowiednią ilość oleju do odpowiedniego obciążenia pojazdu, więc idealna ilość oleju trafia z paliwem do gaźnika. Więc działa to praktycznie bezobsługowo. Co do skrzyni biegów, mamy tutaj automatyczną skrzynię biegów, czyli rosną obroty, zaczyna nam rosnąć prędkość. Oczywiście bardzo stopniowo i bardzo powoli, tak żeby nie było stresu, żeby nie było obaw przed jakby odjazdem tej maszyny, czy tak żeby dzieciaczka po prostu nie wystraszyć. Tę moc oczywiście możemy sobie dawkować przez wspaniałe tutaj pokrętło na rolgazie. Oczywiście zwróćcie uwagę, jak jest fabrycznie ten rolgaz zablokowany. Tu praktycznie nie ma żadnego ruchu. Oczywiście system zero jeden, dziecko dodaje gazu i on sobie będzie pyrkał, będzie sobie przyspieszał do prędkości powiedzmy dziesięć kilometrów na godzinę, więc to jest taka prędkość szybkiego spaceru, żeby dziecko nam nie urwało się, że tak powiem, z tej opiekuńczej smyczy. E, oczywiście mm, wzraz, wraz ze wzrostem możliwości, wraz ze wzrostem doświadczenia u naszego młodego adepta motocrossu odblokowujemy maszynę i ta maszyna zaczyna nam jeździć szybciej. I zaczyna jeździć na tyle dynamicznie, że możemy ją rozpędzić, myślę, że do prędkości około trzydziestu kilometrów na godzinę, więc to już jest naprawdę, naprawdę fajnie, także wy możecie swoim motorkiem sobie lecieć przez jakieś polne, leśne dróżki, a młody przed wami czy za wami i macie mega, mega przyjemny dzień i mega frajdę z użytkowania. E, oczywiście jest pełna kontrola, możemy sobie regulować w prosty sposób za pomocą tej śrubki, więc powoli, stopniowo tę maszynę naszemu dzieciaczkowi odblokowujemy. E, oponki taki, z takim bieżnikiem terenowym, oponki pseudokrosowe, bardzo, bardzo wytrzymałe, często jakby one się szybciej zużywają z uwagi na czas. Po dziesięciu latach mogą być jakoś tam lekko sparciałe niż zużycie mechaniczne. Z tyłu też oponka crossowa. Tutaj mamy takie fajne Plastikowe nakładki, które pełnią nam taką funkcję wypełnienia tej felgi. To ma tylko i wyłącznie wpłynąć na jakiś tam efekt wizualny. Zawieszenie klasyczne, z przodu właśnie widelczyk i z tyłu dwa amortyzatory, które są oczywiście bez żadnej regulacji, ale nie jeden rodzic, który takie P W posiada, doskonale Wam potwierdzi, że taka maszyna spokojnie może udźwignąć dorosłego gościa, dorosłego człowieka. Co do mocy, mamy tutaj mm, niecałe trzy konie mechaniczne i wagę czterdzieści jeden kilogramów, więc super opcja, możecie to sobie wrzucić na kampera, zapakować do auta, do bagażnika, zabrać ze sobą i e, dzięki temu jest to kompaktowa maszyna, która, e, no, którą możecie zabrać na praktycznie każde wakacje. E, co do wieku, e, tak jak wspomniałem, tutaj producent informuje o tym, że jest to plus sześć lat. Natomiast, tak jak wspomniałem, czterolatkowie, którzy mają obycie z równowagą, spokojnie na tym sprzęcie się czują dobrze. Jeżeli faktycznie wzrost nie pozwala nam do, na sięganie do ziemi, to wtedy można zamontować sobie boczne kółka, które Yamaha oferuje. Nie ma wtedy tego efektu balansowania, ale dziecko może wtedy poznać sobie klimat dodawania gazu i hamowania, rozpędzania i zatrzymywania pojazdu i wtedy oczywiście sterowanie kierownicą. Hamulce jak w rowerze, więc dzięki temu mamy tutaj no jakby to przejście z roweru na ten pojazd nie jest jakoś tam bardzo problematyczne. Oczywiście troszeczkę jakby sprawa rozruchu się komplikuje, ponieważ nie mamy tutaj rozrusznika elektrycznego, a zwykłą kopkę. Dlaczego się komplikuje? No bo gdyby maszyna nam zgasła młodemu gdzieś tam w krzakach, no to często sobie sam z tym nie poradzi, więc musimy do niego lecieć i tę maszynę mu za pomocą tej kopki odpalić. Oczywiście przy zimnym silniku jest ssanie, funkcja start i po chwilki, po chwili przechodzimy na funkcję run i, i maszyna przyspiesza. Oczywiście jest to zasilane gaźnikiem Mikuni i moduł zapłonowy elektroniczny, czyli dawkowanie iskry następuje elektronicznie, praktycznie bez, bezobsługowo. Ok, to tyle, jeżeli chodzi o P W pięćdziesiąt i zgrabnie przechodzimy sobie do czegoś bezpieczniejszego, czyli czegoś, na czym niespecjalnie trzeba utrzymywać równowagę. Początkowo jest to prostsze do opanowania, czyli dla dzieciaczków, które no, nie czują się pewnie na tego typu motorku, czyli quad. Jeżeli chodzi o wiek użytkowania, to również plus sześć lat. Natomiast oczywiście mamy klientów, którzy dużo wcześniej swoje pociechy na taki sprzęt wkładają.
Co ogranicza? Ogranicza jakby też ergonomia e, i budowa ciała, e, tak żeby dziecko dosięgało do podestów. To jest bardzo ważne, żeby nogi opierały się na podestach, mimo tego, że hamowanie jest w rękach, w kierownicy, musi być stabilne podparcie, żeby dziecko czuło się bezpiecznie i żeby to, to bezpieczeństwo było zachowane. Oczywiście są przeróżni rodzice, którzy bardzo wcześnie pakują dzieci na tego typu sprzęty, a jeżeli nie sięgamy do podestów, to montują im skrzyneczki takie plastikowe na śrubki do góry nogami, przytrytkowują to do podestów, przewiercają i to spełnia swoją funkcję. Bardzo ważne jest to, żeby dziecko też miało poczucie z gazem, żeby mogło dosięgnąć i ten kciuk na tyle sprawnie pracował, żeby ten gaz można było załączać. Maszyna jest to również pojemność pięćdziesiąt centymetrów sześciennych i podobnie moc okolice trzech koni mechanicznych, natomiast no znacznie, znacznie wyższa waga. Mamy tutaj sto kilogramów z pełnym zbiornikiem paliwa, więc mamy o sześćdziesiąt kilogramów więcej niż w przypadku P W, ale jest to silnik czterosuwowy, więc ten moment obrotowy będzie znacznie lepszy. E, mamy tutaj też skrzynię automatyczną, skrzynię mm, jakby wariatorową, która wraz ze wzrostem obrotów przenosi moment obrotowy na łańcuch i łańcuchem napędzana jest tylna oś. Tylna oś bez żadnego układu różnicowego, jest to stała ośka na tył i wielu, wielu rodziców uwielbia patrzeć, jak dziecko na jakimś takim bardziej sypkim terenie driftuje sobie tą maszyną, ponieważ lekko wejście w zakręt powoduje, że oczywiście jedno koło zrywa przyczepność i to driftowanie pseudo jest tutaj bardzo, bardzo proste. Oczywiście wszystko jest tutaj fajnie zabudowane, łańcuch jest fajnie zabudowany, ale jest też dostęp serwisowy. Tutaj mamy amortyzator centralny, który ma możliwość regulacji napięcia wstępnego sprężyny, tak żeby sobie maszynę albo utwardzić, jeżeli ktoś z dorosłych planuje się tym sprzętem przejechać i unikamy dobijania tylnego amortyzatora, no albo jakby dziecko już rośnie i faktycznie to i wykorzystuje ten zakres zawieszenia praktycznie w całości. E, Tylny hamulec bębnowy, przednie hamulce bębnowe. Co do tak jakby tych zabezpieczeń e, dla dzieci. Mamy tutaj blokadę elektroniczną jakby obrotów, więc maszyna zablokowana będzie w pewnym momencie jakby odcinała obroty i nie będzie się silnik wkręcał na maksa. Prędkości zablokowane to jest w granicach piętnastu kilometrów na godzinę. Prędkości po zdjęciu blokady i zdjęciu jakby w pełnym zakresie pracy przepustnicy to jest około dwadzieścia dwa dwadzieścia trzy na godzinę. Więc jest to naprawdę bardzo, bardzo bezpiecznie. Tutaj mamy dodatkowo zrywkę.
na takiej smyczce. Jeżeli em, dziecko nam gdzieś tam ucieka, e, porwie je fantazja, no to wtedy możemy szarpnąć, biegnąc sobie za nim i jakby troszeczkę ograniczyć jego jakby możliwości ucieczki, więc e, ta zrywka tutaj przydaje się na początku jakby jeżdżenia. Co według mnie jest minusem tego pojazdu? No brak wstecznego biegu, bo jeżeli gdzieś tam dziecko dojedzie tam do jakiegoś drzewa, to niestety, ale nie poradzi sobie z tym i będzie trzeba do niego lecieć i wycofać, ponieważ bardzo często ono samo nie poradzi sobie z wyciągnięciem tego pojazdu z takiej opresji. E, mamy tutaj też oczywiście parę takich zabezpieczeń, tak żeby dziecko samo nie odjechało, samo gdzieś tego nie odpaliło. To jest parę punktów, które Yamaha zastosowała, żeby móc to ten jakby dostęp dziecku ograniczyć. Przede wszystkim maszyna nam nie odpali, jeżeli nie mamy zaciśniętego hamulca bezpieczeństwa, czyli tego, tej zapadki hamulca awaryjnego. To jest taki jakby ręczny. Maszyna teraz sobie swobodnie przesuwa się. Przy tym hamulcu dopiero czujnik zadziała i dopiero nam pozwoli uruchomić zapłon. Podobnie przełącznik, ten kill switch działa odwrotnie, czyli przełącznik w dół gasi maszynę, przełącznik w górę pozwala na jej uruchomienie. No jakby bardzo często chodzi o to, żeby gdzieś ta ręka spadnie, to żeby szybciej móc tą maszynę, tę maszynę zgasić. Oczywiście e, zasilanie gaźnikiem, paliwo czyste dziewięćdziesiąt pięć dziewięćdziesiąt osiem, przystosowany silnik do obu norm, do E pięć i do E dziesięć. No i ssanie mamy tutaj mechaniczne, podnosimy obroty przy zimnym silniku. I tutaj oczywiście maszyna pracuje bardzo, bardzo przyjemnie, bardzo cichutko, więc też nie ma tego stresu, że dziecko w jakiś sposób nam się wystraszy tego wysokiego dźwięku. Podobnie w P W też maszyna bardzo, bardzo cichutko pracuje. Tam takie fajne pyrkanie tego dwusuwa jest bardzo, bardzo charakterystyczne. I oczywiście działa to tak, że spuszczamy hamulec i maszyna startuje. Tak jak zauważyliście, no ona wystartowała dość dynamicznie, więc też po prostu trzeba pamiętać o tym, żeby na początku dziecku ten, tą, tę przepustnicę ograniczyć, a robi się to za pomocą tej śrubki, tak żeby nie było tego efektu. On teraz sobie przyspiesza bardzo, bardzo spokojnie. Natomiast jeżeli damy pełen gaz, to oczywiście przyspieszy znacznie szybciej. Tak jak słyszycie, on ten zapłon sobie odcina. Jest to funkcja z tą blokadą obrotów, więc to są prędkości, które się tutaj uzyska. Co wolicie wy, co woli wasze dziecko, na czym uważacie, że będzie się czuło bezpieczniej? Wybierzcie sami. Ale osobiście uważam, że jakby stopniowanie mocy, uczenie dzieci tego typu rzeczy to jest świetna zabawa dla całej rodziny. Oczywiście wszystko bezpiecznie, więc dziecko na takich pojazdach zawsze w kasku, zawsze w sprzęcie ochronnym, zawsze w butach wyższych, chroniących kostkę, tak żeby to bezpieczeństwo od małego tych nawyków uczyć, żeby to bezpieczeństwo było zachowane.
Kolejnymi pojemnościami dla mm, troszkę starszych dzieci są też pięćdziesiątki z oferty Yamahy. Następne to sto dziesiątki, sto dwadzieścia pięć, w przypadku quadów również jest sto dziesiątka. Natomiast to są sprzęty dla najmłodszych. To wszystko. Jeżeli macie pytania, zostawiajcie je w komentarzu. A jeżeli chcielibyście zobaczyć te maszyny na żywo, to zapraszamy do salonu Moto czterdzieści sześć w Szczecinie. Dzięki wielkie za oglądanie i do następnego.